Dużo znieść, a tracić to zupełnie co innego. Dla mnie bolesne, dla was normalne. Dzień, w którym być może straciłem wszystko, to dla mnie duży cios. Zaczęło się od mielenia netu, a potem było piekło. Blokowaliście aplikacje, usuwaliście różne rzeczy, przy okazji mnie załamując. Działaliście na swoją korzyść. A ja traciłem stopniowo wszystko i to przez was. Naprawdę dużo znieść to kwestia umysłu. Psychiczne wykańczanie mnie jest dla was za proste. Dużo znieść waszego pajacowania. Jednak to, co zrobiliście, teraz przebiło wszystko. Dużo znieść. Dużo znieść. Dużo znieść. Dużo znieść całe życie w strachu. Jednak teraz przebrało się. Mogę wreszcie wyznać to. Nienawidzę was trzech, gardzę wami w pełni i w tyłek możecie pocałować mnie. Do tyłka z takimi waszymi czynami. Idźcie lepiej do diabła. Naprawdę dużo znieść to kwestia umysłu. Psychiczne wykańczanie mnie jest dla was za proste. Dużo znieść waszego pajacowania. Jednak to, co zrobiliście, teraz przebyło wszystko. Dużo znieść. Dużo znieść. Może zrozumiecie kiedyś to, że wy robicie tylko zło. Bo i tak dużo zniosłem i dosyć tego mam. Bo dużo znieść nie jest proste, ale u was to nic. Sprawiliście, że telefon zdechł mi. Nie wybaczę wam tego, to już i tak za dużo znieść. Dużo znieść. Dużo znieść.